Witajcie, znajduję się ponownie na magistrali węglowej. Dzisiaj mamy 10 lipca, także już ponad 10 dni od zamknięcia zawieszenia ruchu w związku z przebudową magistrali węglowej. I zobaczymy, co się dzieje. No, spróbuję do Kościerzyny dojechać, pozajeżdżać w miejsca. Teraz będzie to trudniej, bo mamy tu plac budowy. <clears throat> Także tyle, ile uda mi się zobaczyć, postaram się udokumentować. Tutaj mamy widok w stronę przystanku osobowego Rębiechowo. Jakieś trwają prace, załadunki starych podkładów. I oczywiście widok na już powstającą nawierzchnię torową pod drugi tor. W tą stronę jak się odwrócimy, oczywiście stoję na wiadukcie. Jak się odwrócimy, to mamy widok na przystanek osobowy Pępowo. Pępowo Kartuskie. Także jadę teraz w stronę Żukowa Wschodniego i zobaczymy, co tam się dzieje. Jestem już na terenie stacji Żukowo Wschodnie. Semaforki jeszcze stoją. Pewnie na nastawni już jakieś prace demontażowe trwają. Ale tam jeszcze o jakieś koparki, sprzęt budowlany. Za bardzo nic tak nie widać. Pewnie dużo ominąłem, bo wiadomo, na szlaku to, co z ulicy, tego się nie da zobaczyć. Dobra, jedziemy chyba na teren stacji jeszcze wjadę. <clears throat> Dotarłem już do stacji Żukowo Wschodnie. Zobaczmy, co tu się wyprawia. Tu już mamy częściowo zdemontowany tor. Jakiś demontaż się odbywał. Semaforów nie ma wyjazdowych, świetlnych. Także kształtówki nam jeszcze zostały. Pewnie lada dzień też znikną. Budynek stacyjny Żukowo Wschodnie. Trwają prace rozbiórkowe. Jakaś infrastruktura typu wiata też zniknęła, latarnie poznikały.
Okej. Jedziemy dalej. To było Żukowo Wschodnie. Wjeżdżamy na wiadukt, zobaczymy, czy uda nam się coś zobaczyć. Przystanek Żukowo. O, tu już toru w ogóle nie ma. Został zdemontowany. Jedziemy dalej w stronę Borkowa. Jestem już na przystanku osobowym Borkowo. Tu jak widzimy zostało oczyszczone z toru. Teletechnika jeszcze istnieje. Peron jeszcze jest. Tam trwają prace przedrozbiórkowe do wiaduktu, do likwidacji wiaduktu, modernizacji. Także odsłanianie przyczółków. I w stronę Glincza też toru nie ma. Tu widok w stronę Kościerzyny. Tu mamy widok w stronę Gdyni. Zbliżam się do wiaduktu w Borkowie, gdzie już wspomniałem, trwają prace przygotowawcze do likwidacji wiaduktu. No tu będzie niezły paraliż komunikacyjny. A może będzie jakaś droga objazdowa. No ciekawe, jak to rozwiążą. Ten wiadukt ma być zlikwidowany. Jedziemy do Glincza. Jestem już w Glinczu, na miejscu przecięcia się torów linii kolejowej 229 i 201. Bardzo mocno prace zaawansowane. Jakieś wyrównywanie terenów. Tory zdemontowane. Szyny w zasadzie. Tu jakieś przęsła leżą torowe. Gdzieś z rozbiórek. Czyli wszędzie mamy już taki bardzo zaawansowany, drastyczny wręcz <laughs> proces rozbiórkowy. Rozbiórkowe linii, nie ma semaforów. <clears throat> Tam jeszcze pociągi kursują przez Starą Piłę do Gdańska Wrzeszcz z Kartuz po linii 229. I chyba tyle. Będziemy jechać dalej, żeby nie tracić czasu. Taki rzut oka na Glincz. Jeszcze sobie podzumujemy i jedziemy dalej.
Dotarłem do Babiego Dołu, <clears throat> do przystanku, który ma zostać zlikwidowany. Także tu wszystko, prace sobie ładnie postępują. Jeszcze nawet uda mi się sfilmować pojazd szynowy, jakim jest kopareczka, który porusza się jeszcze węglówką. Że tam gdzieś tam trwa demontaż toru, bo kopareczką sobie ładnie szyny demontują, odkładają na bok albo na tą platformę i rozmontowujemy sobie magistralę. Że widać, że tor już jest rozkręcony, poucinany, przygotowany do rozbiórki. Jeszcze widok w stronę budynku stacyjnego. Tam mamy widok w stronę Kościerzyny, tu w stronę Gdyni. Jedziemy dalej. Jestem już na przystanku osobowym Kiełpino Kartuskie. Jak widzimy, peronu już nie ma. Kiedyś po lewej był peron. Tu teraz po prawej trwa budowa, przygotowanie do budowy peronu w stronę Gdyni, tak jakby. Oczywiście patrzymy w stronę Gdyni. Tu jest widok w stronę Kościerzyny. Tory zdemontowane. No to się nieźle dzieje, szybko. Jedziemy dalej. Kierunek Somonino. Także na peron w Somoninie już nie wejdziemy. Mamy Somonino i na w połowie rozebraną stację. Bez semaforów kształtowych, bez słupów teletechnicznych i częściowo bez torów. Tam jakieś kopary, wywrotki kopią tam w oddali. No wszędzie, wszędzie coś się dzieje.
Że jest Somonino rozebrane, a ja pojadę dalej. Chyba teraz już do Wieżycy pojadę, Sławki ominę. Trochę czasu zaczyna mi brakować, a chciałbym jak najwięcej. Somonino, Wieżyca, Gołubie i Kościerzyna. Taki mam plan. Jestem już w Wieżycy, także też częściowo peron w trakcie likwidacji. Także widać też jakieś przęsła torowe rozebrane gdzieś skądś. Tu mamy nasz budynek stacyjny. Widok w kierunku Gdyni i widok w stronę Kościerzyny. Wszędzie prace trwają, a ja jadę dalej. Jeszcze podjechałem na wyjazd z Wieżycy w stronę Kościerzyny. Zobaczyć, co tu się dzieje. Widzimy nastawnię ładnie odsłonięta już. Była zarośnięta. Nastawnia wykonawcza stacji Wieżyca. Jedziemy dalej. Jestem już w Gołubiu Kaszubskim. Tam na szlaku tor jest zdemontowany. Został tu w stacji. Semaforów nie widać. Teletechnika stoi. Wiaty z peronów zostały usunięte. Że wszędzie trwają prace rozbiórkowe. I taki widok na stację Gołubie. Tam jakieś przęsła leżą na rampie. Widok w stronę Kościerzyny. Widok w stronę Gdyni. I jedziemy dalej do Kościerzyny. Jeszcze zobaczymy nasz szlak tutaj w Gołubiu z przejazdu. Akurat nic za mną nie jedzie. Wspomniany tor rozebrany w stronę Gdyni, szlakowy. I jedziemy kierunek Kościerzyna. Jestem już na stacji w Kościerzynie. Peronów już nie ma. Został jeden semafor tu z tej strony. Trwa demontaż stacji, tam jakieś tarcze manewrowe sobie leżą. Semafory i prace budowlane. Semaforki kształtowe.
Nie ma co komentować. Tam mamy widok w stronę Bydgoszczy. Tu w stronę Gdyni. Spróbuję zobaczyć, co się dzieje po drugiej stronie stacji. Jestem już po drugiej stronie stacji. Jak widać, ruch od strony Bydgoszczy jeszcze się odbywa. Trwał rozładunek kruszywa. Tu od strony Bydgoszczy. Tu mamy z drugiej strony widok na stację. Jedna wielka rozbiórka. Pozostałości urządzeń, linii pędniowych, semafory, koryta od pędni. Powiem szczerze, że ta relacja dzisiejsza jest naprawdę bardzo trudna dla mnie. Tak ciężko komentować mi te widoki wszystkie, bo jednak jestem zżyty z tą linią kolejową. Nie jest to łatwo tak komentować. Z radością aż to nie opowiadam. Raczej z taką powagą zwiedzam. Wiadomo, że to będzie prawdopodobnie ku lepszemu dla ludzi, tak? Dla funkcjonowania, dla społeczeństwa, ale jednak sentyment do tych starych urządzeń, do starej magistrali został. Stąd ta dokumentacja. A ja tym oto widokiem będę kończył tą moją dzisiejszą relację. Także dziękuję wszystkim za uwagę. Sporo się dzieje. Prace trwają rozbiórkowe. Wiadomo, najpierw trzeba zburzyć, żeby potem wybudować, przerobić. Także jeszcze raz dziękuję wszystkim za uwagę, za poświęcony czas. No i do zobaczenia w jakiejś tam kolejnej relacji. Chyba troszeczkę przerwę zrobimy, żeby coś się bardziej zmieniło w krajobrazie, może bliżej końca wakacji. I zobaczymy, co wtedy będziemy widzieć, jakie postępy pracy. Chyba że coś takiego nagłego, ważnego, to wtedy pojedynczo coś może udokumentuję. Dziękuję i do zobaczenia. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.